Tak, rozpoczynamy wydarzeniami, które będą, tak jak zapowiedzieliśmy, miały miejsce wokół areny, czyli pierwsze biegowe wydarzenia, bieg kobiet na początku, potem 12-13 maja dni dla miasta, dni dla mieszkańców, potem trzeci tydzień maja Igry, festiwal muzyczny, potem 30 maja koncert Armin, taka blisko 10-godzinne wydarzenie muzyczne dla kilkunastu tysięcy osób i z Polski, i z zagranicy. Zaraz później następnego dnia, 1-3 czerwca, Mistrzostwa Europy w Jiu-Jitsu.
W tej umowie zawartej z spółką, którą powołała Fundacja Radan, nie ma gwarantowanych dopłat. Umowa jest na 3 lata tylko. Biorąc pod uwagę ekipa, która przyszła do tej spółki zarządzającej, no jest tak renomowana, że daje bardzo duże prawdopodobieństwo sukcesu w krótkim czasie.
Obiekt w Gliwicach jest dzisiaj współliderem z Krakowem. W związku z tym na przykład pod względem organizacji takich największych muzycznych wydarzeń myślę, że będzie brany pod uwagę w pierwszej kolejności z Krakowem, no bo ta pojemność związana z liczbą gości, liczbą uczestników jest bardzo ważna. Drugi ważny element to jest element lokalizacyjny. Jesteśmy w bardzo silnej aglomeracji, jesteśmy bardzo dobrze położeni, jest świetna lokalizacja, łatwy dojazd. Nic nie jest tutaj zagwarantowane. To, że jest ładny obiekt, to, że on jest wielofunkcyjny, to, że jest nowoczesny, to tylko jest obiekt. A teraz zarządzanie, współpraca z promotorami, umiejętność zrozumienia branży, umiejętność negocjacji, umiejętność organizacji imprez będzie miało znaczenie, a także doskonała współpraca z miastem i partnerami miasta. Ponad 13,5 tysiąca miejsc siedzących z wykorzystaniem płyty, czyli na wydarzenia muzyczne. To może być, to jest poziom 17 tysięcy. To jest także mała arena, która może być od 1000 do 3,5 tysiąca osób. W połączeniu, gdybyśmy sobie wyobrazili festiwal muzyczny grany na dwóch arenach, to jest ponad 20 tysięcy uczestników. To jest kubaturowo dzisiaj na pewno największy obiekt wielofunkcyjny zamknięty w Polsce. To jest także bardzo, bardzo rozbudowana ta baza produktów tych dodatkowych, 31 lóż, restauracje. No takie podstawowe liczby, miejsca parkingowe, 800, ponad 800 miejsc parkingowych.
Na podstawie dotychczasowej działalności tej ekipy, to znaczy i pana Marcina Hery, i pana Andrzeja Boguckiego i zespołu, można powiedzieć, że ten sukces na pewno nie jest gwarantowany, ale jest wysoce prawdopodobny. Dlatego, że dotychczasowe przedsięwzięcia, których organizatorami byli właśnie wymienieni panowie, kończyły się spektakularnymi sukcesami. To Polska była chwalona na ogromną skalę z powodu jakości organizacji, którą ci panowie zapewniali. Myślę, że ten sukces będzie powtórzony również w Gliwicach.